Pamiętam, o Malborku kiedyś z tobą rozmawiałem, mówiłeś właśnie, że tam postawili osuszacze, żeby wysuszyć mury, które miały być mokre, tak?
Mhm. To znaczy nie, to nawet nie chodziło o osuszanie murów, tylko chodziło o zabezpieczenie, znaczy usunięcie wody, która była na poziomie fundamentów, czyli była w gruncie, bo możemy osuszyć grunt cały również, nie? I tam się to pojawił taki problem. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi jeszcze o ten budynek istniejący i o to, co możemy zrobić, mimo że te prace by postępowały w jakichś etapach, nawet drobnych, nie wiem, teraz zaczynamy od osuszenia tych ścian, potem wymieniamy źródło ciepła, to ja zawsze namawiam klientów na to, żeby projekt był wykonany na taki stan ostateczny, bo wtedy jest dużo łatwiej podjąć jakieś racjonalne decyzje i wykonywać prace, których potem nie będziemy musieli rozbierać, nie? Czyli, nie wiem, chcemy zmienić układ funkcjonalny tego domu, no to nie ma sensu w tym momencie wymieniać instalacji centralnego ogrzewania i grzejników, które wiemy, że za chwilę będziemy musieli przemontować, przewiesić gdzie indziej, czy wykonać w inny sposób, nie? Także to też jakby, o ile w przypadku domu <clears throat> nowo projektowanego spotykamy się z mnóstwem różnych sytuacji, bo każdy z nas, mimo że teoretycznie dom zaspokaja te same potrzeby dla wszystkich, to potem w szczegółach okazuje się, że każdy te potrzeby ma trochę inne.
No architekt się nie zgadza ze mną do piwnicy, to już wiemy, nie?
Wiesz co, jeżeli będziesz się upierał, bo to jest twoja decyzja, nie? Ja tylko ci przedstawię argumenty za i przeciw, a to ty podejmiesz decyzję, więc to nie jest tak, że ja się uprę i ci nie zaprojektuję piwnicy.
Uspokoiłeś mnie, bo bałem się, że mi wyburzysz dom.
Wiesz co, mam jeden przypadek, kiedy odmówiłem wykonania projektu, ale to o tym mogę za chwilę powiedzieć. Natomiast jeszcze właśnie wracając do tej modernizacji. Chodzi właśnie o to, nie? Żeby wykonywać pracę w sposób sensowny. Inwestycja, jeżeli zakładamy, że tam ta rodzina ma cały czas mieszkać, to my i tak tą inwestycję musimy etapować w przeróżny sposób, nie? Być może będą takie sytuacje, że albo będzie się trzeba wyprowadzić, albo będzie trzeba zaplanować pewne prace w takim okresie, żeby to nie było uciążliwe, nie? Czyli nie będziemy wymieniać ogrzewania w domu zimą, albo nie będziemy wymieniać pokrycia dachu w najbardziej deszczowym okresie roku, nie?
Zimą.
Więc to są też takie rzeczy, które trzeba zaplanować. No, projekt to jest pewien plan. Projekt to jest taki przepis na dom, nie? Obojętnie czy nowo budowany, czy istniejący, który chcemy zmienić.
No i ja jako kucharz doskonale wiem, że bardzo łatwo przepisy zepsuć.
Tak, otóż tak.
Albo może wyjść coś wspaniałego z tego, nie?
No z pomyłek?
<laughs> Nie, z przepisu.
Myślę, że... A z przepisu, nie, no bo chciałem właśnie powiedzieć, że o ile w kuchni wyobrażam sobie sytuację, że pomyłka może doprowadzić do ciekawego rozwiązania, to w przypadku budownictwa byłbym ostrożny.